Komórki macierzyste, krew pępowinowa. To są hasła, które budzą ogromne nadzieje zarówno pacjentów, jak i świata nauki. Popatrzmy, jak w Polsce można pozyskać krew pępowinową i pochodzące z niej komórki macierzyste.
Zamiast wózka czy kołyski można nowonarodzonemu dziecku podarować biologiczną polisę. Taką polisę ma zagwarantować krew pobierana zaraz po porodzie.
Jest to jedyny moment w, ca- w ciągu całego naszego długiego życia, kiedy tę krew możemy pobrać, właśnie w momencie narodzin naszego dziecka.
Tutaj w tych miejscach są specjalne igły pobraniowe. To są dwie igły pobraniowe, które wkłuwa się w sznur pępowinowy.
Krew pępowinowa zawiera komórki macierzyste. A czym one tak naprawdę są?
Mają one unikatowy potencjał leczniczy. Ten potencjał leczniczy może być wykorzystany w przyszłości do leczenia dziecka bądź kogoś z rodziny, rodzeństwa czy, czy też nas samych.
A na czym polega wizja zastosowania komórek macierzystych? Komórka macierzysta ma właściwości różnicowania się w każdą inną komórkę. W związku z tym, jeśli w wyniku choroby, urazu lub procesu starzenia dochodzi do zniszczenia komórek odpowiedzialnych za konkretne funkcje, wówczas uszkodzoną komórkę można zastąpić macierzystą. Taki proces można nazwać resetem organizmu, bo to właśnie komórki macierzyste przejmują funkcję komórek, które nie mogą spełniać już swoich zadań.
Komórki macierzyste z krwi pępowinowej standardowo wykorzystywane są przede wszystkim w schorzeniach hematologicznych. Są to, ta lista liczy blisko osiemdziesiąt jednostek chorobowych, są to ostre białaczki, białaczki przewlekłe, chłoniaki, niedokrwistości, zespoły mielodysplastyczne. I, i w tychże wskazaniach krew pępowinowa może być użyta standardowo.
Historia przeszczepiania komórek macierzystych ma ponad dwadzieścia pięć lat. Na świecie mówi się o ponad trzydziestu tysiącach zabiegów przeszczepiania komórek z krwi pępowinowej. W Polsce było ich kilkadziesiąt. Po raz pierwszy w Polsce przeszczepienia krwi pępowinowej dokonano w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, pobierając ją od siostry chorego. Chory chłopiec cierpiał na ostrą białaczkę szpikową.
Pobranie krwi pępowinowej kosztuje około dwa tysiące złotych w zależności od banku. Komórki macierzyste można przechowywać w takich warunkach, w warunkach bardzo niskiej temperatury bez końca. Procesy biologiczne są zatrzymane, w związku z czym w każdej chwili mogą być rozmrożone i one wznowią swoje czynności życiowe.
Dla mnie to w ogóle było coś naturalnego. Po prostu. Tak chciałam zrobić, tak zrobiłam. Bezbolesne, namawiam wszystkie mamy do takiej świadomej decyzji, jak również lekarzy prowadzących, żeby informowali mamy o takiej możliwości, bo dużo kobiet sobie po prostu sprawy z tego nie zdaje, że jest coś takiego jak krew pępowinowa.